Po wygranej Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich do ochrony jego słynnej posiadłości na Florydzie Secret Service nabyło czworonożnego robota przypominającego psa. Pies robot został zbudowany z myślą o zadaniach związanych z bezpieczeństwem wysokiego szczebla. Ten niesamowity robot jest w zasadzie wszechstronny, może poruszać się autonomicznie po każdym terenie, wykorzystując do tego swojego czujniki, jak również można nim sterować zdalnie. Przyszły prezydent podejmuje obecnie kluczowe zarówno dla Ameryki, jak i całego świata decyzje, które niektórych bardzo szokują. Z jego dotychczasowych wypowiedzi można wywnioskować, że będzie chciał odchodzić od norm i rozwiązań, które na przestrzeni lat zostały ustalone zarówno w Ameryce, jak i nawet w Europie. Donald Trump zdecydowanie jest przeciwnikiem zielonej transformacji oraz wielu ideologii, które ostatnio są coraz bardziej promowane. Na nowego szefa Departamentu do Spraw Energetyki nominował Chrisa Wrighta, który jest założycielem i dyrektorem jednej z największych firm w branży naftowej i od lat zajmuje się komercyjną produkcją gazu łupkowego. To właśnie on przekazywał i krytykował zieloną transformację, mówiąc, że potrzeba szybkiego odejścia od paliw kopalnych jest przesadzona, a polityka publiczna faworyzująca odnawialne źródła energii skutkuje wyższymi cenami energii. Wzrok świata, a głównie Europy, jest skierowany na to, jak Trump potraktuje kwestię Ukrainy oraz zapowiadanego przez niego zakończenia tego konfliktu. Kiedy wszystkie oczy skierowane są na niego, Donald Trump pojawił się na gali UFC, która wczoraj odbyła się w Nowym Jorku. Prezydentowi elektowi towarzyszył m.in. Elon Musk, który zdaje się być ważną postacią w przyszłej polityce Trumpa. Przyszły prezydent wszedł na nowojorską arenę około godziny 22 czasu lokalnego, a właściwie został wprowadzony przez dyrektora generalnego federacji, który swoją drogą bardzo go wspierał w jego kampanii. U boku Trumpa pojawił się wcześniej wspomniany Musk, ale również jego syn Trump Jr., przewodniczący Mike Johnson i nowy sekretarz zdrowia w Stanach Robert Kennedy Jr. Wielu fanów obecnych na arenie pojawiło się z założonymi charakterystycznymi czerwonymi czapkami, które kojarzą się z Trumpem. Kibice mieli ze sobą również flagi z jego wizerunkiem. Nie brakowało również wielu okrzyków poparcia dla przyszłego prezydenta, który w pewnym momencie przy aplauzie areny zaczął tańczyć do jednej z najbardziej popularnych piosenek w Ameryce. Widać było, że na tym wydarzeniu Trump był mile widzianym gościem. Nie brakowało tam jego zwolenników wśród publiki, ale i zawodników, komentatorów oraz organizatorów. Zwycięzca walki wieczoru wręczył mu nawet swój pas mistrzowski.